Cześć wszystkim, mam na imię Wojtek. Chciałem zaprezentować Wam swojego Zetorka w jego naturalnym środowisku, czyli przy pracy z kosiarką bijakową Sepi M, 175 cm koszenia na młotkach. Traktor wyposażony jest w turbinę. Tu mamy temperaturę oleju i temperaturę cieczy około 90 stopni. Silnik, jak widać, jest doładowany. Chłodnica oleju, intercooler, suchy filtr powietrza z dość sporym przepływem. To są rury FI 80 na całości. Turbina Garrett GT2260 z BMW M57N w wersji 218-konnej. Tutaj testowe chłodzenie elektryczne, jeszcze zrobione na krótko. Podłączenie turbiny z olej oraz chłodnicy oleju spływ. Filtr. Komin FI 76. Kolanka hamburskie. Wzmocnienie. Zaraz sobie zobaczymy temperatury. Mam tu jakiś taki laserowy miernik temperatury z Lidla. No turbina ma w granicach, no można powiedzieć, że prawie 200 stopni. Strona gorąca. Zimna 60.
Chłodnica oleju 70, intercooler 50, kolektor dolotowy 55. No praktycznie to samo jest co, no może troszkę więcej niż na... Już chyba przejął temperaturę, bo już zgaszony jest to. Ogólnie intercooler jest chyba za mały. Ale ciężko tu coś większego pod maskę dopasować. Jest spory problem z tym. <clears throat> Jak wymiar pasuje, to znowu mocowanie, to rury nie pasują. Filtr oleju 65, blok 78. Zaraz odpalimy i się przejedziemy. Wszystko ładnie schowane pod maską. Praktycznie nie widać, że to jest doładowany ciągnik, oprócz tego napisu. System chłodzenia włączamy, zobaczymy, czy zda to jakiś egzamin, czy nie. Coś powinno dać, zobaczymy. Drugi bieg. Kosiarka na dół. No i jedziemy. Wałek.